Przedstawiliście statystyki dotyczące bezrobocia. Ono jest zaskakująco niskie w powiecie wyszkowskim, ale porównując te według skali, którą przedstawiliście, chociażby powiat makowski o ponad 12,5% wyższe bezrobocie. Jak pan sądzi, czym to jest spowodowane, że to bezrobocie jest tak niskie w powiecie wyszkowskim w stosunku do ościennych powiatów?
Myślę, że dużo działań, ale przede wszystkim konsekwencja, tak? Wiele lat konsekwencji w scalaniu gruntów, uruchamianiu tutaj poszczególnych działek w dzielnicy przemysłowej, przyjazny klimat dla przedsiębiorców, dwie strefy ekonomiczne, stabilne podatki i tak jak powiedziałem, elastyczna polityka planowania przestrzennego i to po prostu dało efekty. Natomiast ważne jest, ja tu porównuję nasze bezrobocie do ościennych powiatów, bo w gminie Wyszków jest jeszcze niższe jak w powiecie, tak?
Mhm.
W gminie Wyszków z całą pewnością jest jedno. Nie mamy dokładnych danych.
Próbowaliśmy to.
Próbowaliśmy wyliczać, ale różne dane, chociażby co do liczby osób aktywnych zawodowo podają różne instytucje, GUS i tak dalej, i tak dalej. Z całą pewnością jest jednocyfrowe bezrobocie w gminie Wyszków. Gdzieś tam nam wychodziło 7-8%. Oczywiście to nie jest stan dany raz na zawsze. Trzeba nad tym pracować, żeby to się utrzymywało. W tym tygodniu, w tym kontekście chciałem powiedzieć, że w tym tygodniu byłem w Ministerstwie Gospodarki i uzgodniłem takie szkolenie dla przedsiębiorców z pozyskania środków unijnych z nowej perspektywy, ponieważ duże środki unijne będą skierowane właśnie do przedsiębiorców. No to chcemy spowodować, żeby nasi przedsiębiorcy również byli beneficjentami, realnymi beneficjentami tych środków. I Ministerstwo Gospodarki będzie patronem takiego szkolenia, gdzie zostaną poproszone osoby z poszczególnych agencji rządowych czy państwowych, żeby pokazać, w jaki sposób skutecznie można pozyskać te środki, żeby to szkolenie było prawie że warsztatami, każdy żeby został wyposażony w konkretną wiedzę, jak w swojej branży może sięgnąć po środki, jak również uzgodniłem inne również działania, jak być może poszukanie osób, które będą mogły z wicepremierem ministrem gospodarki pojechać na misje gospodarcze, żeby poszukać partnerów zagranicznych i jeszcze inne elementy takie aktywizujące, no ale o nich na bieżąco będziemy informowali w momencie, kiedy będą one wdrażane.